22 10 76, szpital El Burro w kodzie trzecim z poszkodowanym w stanie stabilnym.
O, jestem. Siema Ryan Power. Dzięki za followka. Witam, witam. Chwilę brakuje już tylko 107 followów i będzie 5 koła.
Słucham?
Nie wiedziałem, że w szpitalu prowadzicie badania nad obcymi cywilizacjami.
Skąd taki wniosek?
Bo tam w tamtym pokoju to macie taki komputer specjalny do mierzenia.
Jimmy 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 Jimmy.
Yo, Silas, dziękuję bardzo za dwie dyszki, bratku. Dziękuję ślicznie. Jimmy, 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 Jimmy. Nie ma taksi. Co, nikogo nie ma na taksówce? Jest. Siema, Koeks. Wszystko gicio.
Tak, słucham.
Halo, halo, dobry, dobry. Ja taksówkę bym chciał zamówić pod szpital.
Za 3 minuty będę 4.
Dobra, dobra, pozdrawiam. Siemano, normalnie słuchajcie, to po raz drugi dzisiaj jestem w szpitalu. Jakiś czubek mnie postrzelił. Na szczęście rana styczna, nic mi nie jest. Dawajcie followy! <laughs> Siemano, normalnie słuchajcie, to po raz drugi dzisiaj jestem w szpitalu.
Siema.
Dobry.
Jakiś czubek mnie postrzelił.
Sprzedasz działkę?
Na
Co?
Co?
szczęście rana styczna, nic mi nie jest.
Sprzedasz działkę?
Dawajcie followy!
Jaką działkę?
No wiecie jaką działkę, no sprzedacie działkę?
Siemano, normalnie słuchajcie, to
No
Ale działkę
po
zielska, no.
ziemi?
raz drugi dzisiaj jestem w szpitalu.
Zielsko.
Jakiś czubek mnie
No jasne, że nie, stary.
No to jedźcie stąd, bo was zaraz chłopaki szukają.
postrzelił.
Nara.
Co jest? Co jest, gdzie ty jesteś?
Dobry.
Dobry.
Witam.
Witam, witam.
Potrzebuję się dostać, proszę pana, do tego. Pod moją chatkę.
Dobra, gdzie pan mieszka?
Tutaj mieszkam, proszę pana, tam przy Al-Heist. No i fajnie, kurde, w końcu. No, pan długo na taksówce już pracuje?
No tak, z 3 godziny.
A to sporo czasu, kurde, to sporo czasu. To coś pan...
Bardzo dużo czasu.
A pan ogólnie to tu stąd?
Stąd, akurat stąd.
A jasne, się pan orientuje pewnie wszystko co i jak, nie?
Mniej więcej się orientuję, ale wie pan, niektóre są nowości. Oj, znaczy jak z kierowcami.
O, no. A jeszcze...
To już tylko zarejestrowanie to jest.
A pan ten, a pan... Towar wali?
Słucham?
Towar?
Nie, nie, towar to nie, czyściutki. Więcej tylko alkohol.
Kryształu nie?
Nie, żadnego kryształu.
A ten...
Jestem czysty jak kryształ, może tak rzec.
A ten, a... Koksik?
Nie, nie, tak samo jestem biały jak koksik.
A barycha?
Jestem czyściutki. Nie.
Też nie, no, szkoda.
Też nie.
Bo bym panu coś zaproponował, nie?
<laughs> Nie, jestem czyściutki. Ja jedynie to tylko alkohol. Tylko i wyłącznie.
Bimber?
Bimber?
No, bimber na przykład. Na jabłkach.
Na jabłkach? Nie, ja tylko na owocach.
Cydrowy taki. No jabłka to owoce.
No tak, ale na takich różnych owocach, a nie tylko na jabłkach. No wie pan.
Dobra. No na jabłkach ja mam, bo najtańsze na papierówkach. Ile tam wyszło?
60 dolarów, wyszło 70, a tam 60.
Dobra, dobra.
Kartą gotówką?
Wie pan co, może być kartą.
Dobra. Proszę bardzo.
Dobra, dzięki bardzo, dzięki, pozdrawiam, na razie.
Miłego dnia życzę. I miłego handlu też życzę.
<laughs> Dzięki, dzięki. Dobra, idziemy to tak, odłożyć to. Trochę tych dropboxów odłożymy. Zostawimy sobie te krystalino i odłożymy koksik. Koksiku weźmiemy piątkę, odłożymy tu.